Dzwon Zygmuntów. A kiedy biskup ręką skinie, żelazne serce się rozhula i huknie dzwon, jak serce króla, i pieśnią w niebie się rozpłynie.
Proszę Państwa, normalnie to dźwięk tego królewskiego Zygmunta spływa na kraj i na Polskę z wyniosłości wawelskiego wzgórza. Ale w wielkich chwilach to on, jego serce bije tam, gdzie dzieją się rzeczy prawdziwie ważne. I taka chwila właśnie w Bochni nadeszła. Już. Właśnie, taka chwila nadeszła. Szanowni Państwo, myśmy tutaj do Was spod tego wawelskiego wzgórza przyjechali pełni tremy. Pełni tremy, no i powiedzmy sobie głośno, pewnego nawet zawstydzenia. No bo Bochnia, okazuje się, jest wcześniej lokowana na prawie magdeburskim, w tym wariancie wrocławskim, jak Kraków. I to o całe 4 lata. Słuchajcie, jesteście pierwsi, jesteście wspaniali, jesteście niepowtarzalni. I nam jest niezwykle miło. I nam jest niezwykle miło spotkać się z Państwem w Wigilię Waszego święta, bo to właśnie jutro, a dokładnie 27 lutego minie 760 lat, odkąd Bochnia została pierwszym miastem w tej części Polski, jednym z najpierwszych miast na terenie Polski. Ja mam tutaj, korzystając z obecności wspaniałych władz tego miasta, pewną propozycję.
Niech żyją!
Mianowicie jest spór, jak to było z tym pierścieniem Kingi. Wiadomo, że Kinga, święta Kinga, która była małżonką założyciela, czyli tego księcia krakowsko-sandomierskiego, czyli Bolesława Wstydliwego, jak jeszcze była na Węgrzech i szykowała się do małżeństwa, to rzuciła pierścień do jednego z szybów, tam gdzieś w Marmarosz, w Siedmiogrodzie, i potem ten pierścień został znaleziony w bryle soli. I nie jest do końca jasne, historycy się spierają, ci zwolennicy legend także, czy ten pierścień został znaleziony w Wieliczce, czy został znaleziony w Bochni. Otóż chcę z całą stanowczością powiedzieć, że w związku z waszym 760-leciem należy ogłosić państwu i światu, że ten pierścień został znaleziony w Bochni.
Tak jest.
Mało tego, do władz teraz się zwracam, powinniście to ogłosić w prasie, w radiu, w telewizji i podjąć się budowy pomnika tego pierścienia na rynku w Bochni. Na rynku w Bochni ma stanąć pierścień świętej Kingi. I on został odnaleziony właśnie dzisiaj, czyli Wigilię tamtego jutrzejszego święta u was w Bochni. Niech to będzie świadectwem, że Bochnia była nie tylko pierwszym miastem w Małopolsce przed Krakowem, ale o wiele, wiele lat wyprzedziła Wieliczkę.
Proszę Państwa, nie słychać czy nie? Słychać, tak? Tak, tak, bardzo dobrze. Proszę Państwa, no nasza trema była troszeczkę łagodzona poprzez fakt, że zarówno Państwo, jak i my doskonale sobie zdajemy sprawę, że u nas w Małopolsce to najlepiej się udają pogrzeby i jubileusze. To nie ma dyskusji. To pierwsze. Po drugie, mamy absolutną pewność co do tego, że kiedy Pan Bóg stwarzał Bochnię, lokował Bochnię, prawda, to się uśmiechnął. Coś z tego dobrego uśmiechu Pana Boga zostało w tej Bochni do dzisiejszego dnia. A po trzecie, a to już powtarzam na odpowiedzialność naszej kochanej, starej, dobrej bocheńskiej biblioteki, Bochnia ma takie fawory, prawda, w niebie, że nawet Pan Bóg raz do roku pyta, a co tam słychać w Bochni? I się dowiaduje, że wszystko w porządku, pan burmistrz zdrowy, rada pracuje, że daj Boże zdrowie, prawda, poprawia się zadowolony na tronie i dalej rządzi. Tak to jest z tą naszą Bochnią. No ale przyjeżdżając tutaj, chcieliśmy sobie w pamięci troszeczkę odświeżyć niektóre fakty, które towarzyszyły Państwa tym narodzinom. No rzeczywiście wszystkie znaki i na niebie, i na ziemi już przed narodzinami Bochni, przed lokacją wskazywały, że już nie wkrótce wydarzy się na tym najlepszym ze światów coś rzeczywiście ważnego, interesującego. No bo w 1241 roku ojcowie cystersi przenieśli się z Ludźmierza w Dolinę Stradomki i nauczyli nas dwóch zasadniczych rzeczy, prawda? Oprócz żalu za grzechy oczywiście. Hodowli karpi i robienia cegły, prawda? Takiego do tej pory tośmy w tych stronach tego nie znali. Europa lizała się z ran po szóstej, jak zwykle nieudanej wyprawie krzyżowej. Król Francji Ludwik IX święty został w Egipcie wzięty do niewoli. Jednym słowem, cała Europa, prawda, chodziła w posorach. W 1253 roku król Czech Przemysław Otakar II z rodu Przemyślidów przymierzał się do objęcia korony cesarskiej i wystosował do Polaków, prawda, no, Jak wiadomo, Czesi są dosyć oszczędni, jeśli chodzi o demonstrację naszych uczuć przyjaźni. Wystarczyło pismo adresowane do Polaków, braci tej samej krwi i języka. No i przede wszystkim, proszę Państwa, Czyngis-chan został, wnuk Czyngis-chana został, proszę Państwa, władcą państwa, zapowiadał nowe podboje. Innymi słowy, no, powstanie Bochni stało się koniecznością. Naród zmówiony zaczął już zlizywać ściany tam bocheńskie, coraz więcej soli konsumowane było. Jednym słowem, na arenie świata pojawiła się Bochnia. Słodka, właściwie słona Bochnia.
Proszę Państwa, Bochnia jest nie tylko pięknym miejscem na ziemi, nie tylko jest pięknym miejscem w Małopolsce obecnie, ale ma także wspaniałą, znakomitą historię, jest głęboko zakorzeniona w naszych dziejach, w naszej tradycji, w naszej historii. My mamy takie przeświadczenie, że Polska to zawsze oczywiście była z Litwą, potem z Ukrainą, natomiast troszkę jakby zapominamy te bardziej oddalone, jeszcze dalej zaplątane w przeszłości czasy naszych wspólnych związków z Węgrami. Wtedy to właśnie Bochnia przeżywała swoje najwspanialsze chwile, no, w tych tam dawno zakorzenionych wiekach. Otóż mówiliśmy już o tym, że małżonką Bolesława Wstydliwego, tego założyciela tegoż właśnie miasta, była Kinga. Kinga, ona była córką Beli IV, króla Węgier, a jej matką była Maria Bizantyjska, Maria z cesarzy bizantyjskich. I oczywiście bardzo często i Bolesław Wstydliwy, i Kinga, kiedy odwiedzał ich Bela IV, przemierzali tędy właśnie przez Bochnię szlak z Krakowa do Koszyc. Bo trzeba wiedzieć, że stolica Węgrów na początku to były właśnie Koszyce, zwłaszcza w czasach Andegawenów, kiedy Łokietek chciał wyzwolić Polskę spod władzy Czechów, to wtedy skojarzył się z Andegawenami. Z Andegawenami węgierskimi. Swoją córkę Elżbietę, siostrę Kazimierza Wielkiego, wydał za Karola Roberta Andegawena, który panował właśnie w Koszycach. I wtedy to właśnie był sławny szlak europejski, który biegł kupiecki, nie tylko dyplomatyczny, kupiecki, który biegł z Krakowa przez Niepołomice, przez Bochnię, koniecznie przez Bochnię, tutaj skręcam na południe, do Wiśnicza i zatrzymywał się w Lipnicy Murowanej. Lipnica Murowana była pierwszym etapem na trasie karawan kupieckich, jakie zdążały z Krakowa do Koszyc. Z Krakowa wjeżdżało się rano, a na wieczór meldowano się w Lipnicy, tam zamykano oczywiście miasto na łańcuchy, prawda, te wszystkie wozy stały w ryneczku. I dlatego owa Siostra Kazimierza Wielkiego, a córka Łokietka, umiłowała sobie ową Lipnicę. W Lipnicy, jak Państwo wiecie, jest tam pomnik Łokietka, który tą Lipnicę założył, ale umiłowała sobie to miejsce także i Łokietkówna, to znaczy właśnie córka Łokietka. Ona to w czasach już po śmierci swojego męża, Ludwika Andegawena, w czasach, kiedy królem Węgier i Polski był Ludwik, nazywany tutaj węgierskim, a na Węgrzech Ludwikiem Wielkim, ona to sprawowała władzę w jego właśnie imieniu. I ta pani Łokietkówna, która bardzo często bywała w Bochni, bo przejeżdżała tędy właśnie do pobliskiej Lipnicy Murowanej, ona wniosła coś niezwykłego do historii medycyny, nie tylko, mianowicie była pierwszą kobietą w świecie.